Bajki jak dawniej. Słuchowisko dla dzieci. Dobry wieczór. Dziś mamy szesnastego lipca, a to już dziewiętnasty dzień wakacji. Do końca lata zostały czterdzieści siedem dni. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy. Zwykle słyszymy się rano, ale dziś spotykamy się wieczorem, kiedy powietrze jest już chłodniejsze, trawa pachnie inaczej, a niebo powoli zmienia kolor z błękitnego na granatowy. Dlaczego właśnie teraz? Bo czasem warto zatrzymać się na chwilę przed snem, posłuchać ciszy, pomyśleć o tym, co było miłe i o tym, co nas czeka jutro. A wieczór to dobry czas na bajkę, która opowiada o nocy. Dziś słońce zajdzie już o dwudziestej trzydzieści osiem, a na niebie świeci księżyc w pierwszej kwadrze. To znaczy, że jest półokrągły i świeci od prawej strony. Za kilka dni będzie pełnia. A dziś księżyc wygląda trochę jak bułka, z której ktoś ugryzł połowę. Była kiedyś mała gwiazdka, która bardzo chciała zobaczyć, jak wygląda świat z bliska. Z góry widziała tylko chmurki, dachy domów i ludzi, którzy wieczorem patrzą w niebo. Zawsze wtedy świeciła najmocniej, żeby pomóc im zasypiać spokojnie. Ale pewnego dnia pomyślała: chciałabym choć raz zobaczyć, jak pachnie noc na dole, jak brzmi cisza pod drzewem, jak to jest, kiedy ktoś zamyka oczy i śni. Więc zrobiła coś, czego nigdy wcześniej nie robiła. Oderwała się od nieba i spadła powoli w dół. Bardzo powoli, tak, że nikt nie zauważył. Spadła prosto do kieszeni chłopca o imieniu Adaś. Adaś tego dnia długo nie mógł zasnąć. Przekładał się z boku na bok, patrzył przez okno, słuchał świerszczy. Aż poczuł, że coś błyszczy w kieszonce jego piżamy. To była mała gwiazdka. Nie świeciła bardzo mocno, tylko tak delikatnie, żeby nie przeszkadzać we śnie. Adaś przytulił kieszeń do serca i poczuł się spokojnie. A gwiazdka? Leżała tam cichutko i słuchała, jak brzmi noc na ziemi. A gwiazdka? Leżała tam cichutko i słuchała, jak brzmi noc na ziemi, jak szumi wiatr w liściach, jak oddychają dzieci, które śpią, jak ktoś w sąsiedztwie zamyka okno na klamkę. I poczuła, że właśnie tego jej brakowało. Nad ranem wróciła na swoje miejsce na niebie, ale już była inna. Teraz świeciła trochę cieplej, bo wiedziała, jak pachnie trawa nocą i jak brzmi czyjś spokojny oddech. A Adaś? Od tej pory nie bał się już zasypiania, bo wiedział, że może mieć w kieszeni trochę gwiezdnego światła zawsze wtedy, gdy tego potrzebuje.
Ciekawostka dnia. Czy wiesz, że gwiazdy, które widzimy na niebie, są bardzo, bardzo daleko? Niektóre są tak dalekie, że ich światło leci do nas przez miliony lat. To znaczy, że gdy patrzysz w niebo, widzisz trochę przeszłość. Zadanie. Weź kartkę papieru i narysuj własną gwiazdkę do kieszeni. Może być złota, srebrna albo zupełnie inna. Twoja własna. Napisz lub pomyśl, co twoja gwiazdka robi, kiedy zasypiasz?
Tru, tu, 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 tu.
Zabawa. Połóż się wygodnie w łóżku, zamknij oczy i wyobraź sobie nocne dźwięki. Jak szumią drzewa? Jak słychać twoje własne oddychanie? Jak wygląda księżyc, kiedy śpi? To wieczorna zabawa w bycie spokojnym. To był dziewiętnasty dzień wakacji. Dziś był wyjątkowy codziennik, wieczorny. Jutro znów się usłyszymy pewnie rano. A teraz połóż się wygodnie, zamknij oczy, pomyśl o czymś miłym, co dziś się wydarzyło. A noc jest po to, żeby odpocząć. Dobranoc.